Hej, 1, 2, 3.
Chodź, będziesz filmować. Ale mnie masz filmować, no przestań głupa walić, bo trzeba... Chcesz tu 3 godziny stać? Filmuj, nie gadaj.
No chodź tu.
Nie gadaj. No patrz. Dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy 31 sierpnia w rocznicę podpisania porozumień gdańskich w 80 roku. To już jest 39. rocznica. Tutaj trwają przygotowania do uroczystości, które się dzisiaj odbędą. Będzie składanie kwiatów pod bramą numer 2, a tam jest ten scena. O. Próba trwa. Stocznia Gdańska imienia Lenina. Co mamy? Tutaj 21 postulatów.
Polscy dziennikarze obecni na Wybrzeżu Gdańskim w czasie strajku oświadczali, że wiele informacji dotychczas publikowanych, a przede wszystkim sposób ich komentowania
Przepraszam pana. Nie przechodzi przed kamerą. Ja też pracuję, to chyba widzi, że filmuję. Co to znaczy? Chamstwo.
zachodzące tu wydarzenia. Pakistan rzeki w Chinach dezinformacji.
Chyba debile.
Istniejąca blokada telekomunikacyjna przez brak możliwości publikowania materiałów przedstawiających prawdziwy obraz sytuacji dotyka nas boleśnie i uniemożliwia uczciwe wypełnienie obowiązków zawodowych.
On tu pracuje. 21 postulatów gdańskich. Tutaj są.
Uważamy,
Tutaj jest historyczną bramę numer 2 mamy.
społeczeństwa ojczysty recenzują kraju może tylko sprzyjać rozwiązaniu sytuacji konfliktowych, a w przyszłości przyczyniać się do rozwoju społecznego.
Pożar
Gdańsk, 25 sierpnia 1980 rok.
Tak jest.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
Ja.
Mamy dzisiaj rocznicę sierpnia.
Już tam i pomorska, i ogólnopolska, i światowa telewizja.
Proszę powiedzieć coś na temat. Ale pan się nie wygłupia, tylko pan powie dla naszych widzów coś z okazji sierpnia.
No a co mam tu do... Przestań, bo ciągle pierdzielisz te same falowe.
No panie, no pan takie rzeczy widzom mówi.
Nie.
Robert, pozwól ze mną na chwilę na bok, bo z tym panem się nie dogadamy. Chodź, Robert. Chodź, Robert.
Zrób wywiad z Borusewiczem i z Krzywoną.
Po co? A co oni mają do powiedzenia?
Świnie się liczą.
No chodź tutaj na chwilę, Bogdan. Robert, pozwól tu na chwilę do kamery.
Co?
Nie zgadza się?
Robert, pozwól na chwilę do kamery, mogę cię poprosić? Kolego, pozwólcie tutaj, bo dwa słowa.
A dzisiaj świnie świętują, a my się nie liczymy.
Pozwól na chwilę, no, powiedz dwa słowa do kamery z okazji sierpnia 80 roku.
Chyba, słuchaj,
Brałeś w tym udział. No ale dla widzów naszych, Pomorskiej Telewizji Narodowej.
dlatego, że brałem w tym udział, to dzisiaj z przerażeniem stwierdzam, liczą się świnie, liczą się złodzieje, łapówkarze, liczy się szumowina, a nie działacze, którzy walczyli i tu cierpieli, żeby zrobić cokolwiek dla tego narodu, dla tej ojczyzny. Ja dzisiaj po prostu to mnie się chce żygać, jak ja patrzę na Borusewicza, Krzywonos, Lisów, Wałęsów i to bydło śmie obrażać nas, działaczy Solidarności. Hołota robi sobie święto, a działaczy tych, którzy prawdziwie walczyli, nie ma.
Pusto, pusto. No ja też walczyłem w 80 roku, też byłem na stoczni, członkiem komitetu strajkowego, Sławomir Ziembiński. A dzisiaj co? Bramę nam zamykają.
Ale ja ci powiedziałem, że jest zamknięta, bo tak jest ustalone.
Przepychanki trwają, szarpią się tutaj. Przepychanki trwają na bramie już. Koledzy z Solidarności się kłócą. Już się kłócą. I tak wygląda nasza 39. rocznica. Koledzy się kłócą. Tutaj mamy innych. Tutaj jest druga strona zagadnienia. Cześć Henia. Co tam powiesz nam Pomorskiej Telewizji Narodowej dzisiaj?
Nie mam siły.
Siły nie ma. Ty milczysz, oni niszczą Polskę. No tutaj wszyscy milczą, niszczą Polskę. Porozumienie, nie? Nie ma porozumienia. Niby miało być porozumienie, nie ma porozumienia żadnego. Solidarni z Lechem, o, też są tacy. Tam stoi radiowóz policyjny. A muzyka gra. I tak to w Polsce są takie podziały.
Tutaj jest przejście przez elementy statku. Droga do wolności to jest, no, ta drogi do wolności. Idziemy tam. Tu jest Europejskie Centrum Solidarności.
Czy to już nasz kochanie? Czy wiesz, jak to jest? Czy wierzysz im bez granic? Czy serce wierzysz w nie? Słodkiego, miłego życia.
No niby słodkiego, miłego życia nam życzą, a się kłócą nasi działacze Solidarności, jak widać dziś. Tu radiowóz na sygnale stoi. No to jest słynna sala BHP, na której też w 80 roku byłem członkiem Komitetu Międzyzakładowego Strajkowego.
Do trzech krzyży.
No i tak to wygląda. No to na pewno w sali BHP będzie dalszy ciąg uroczystości po złożeniu kwiatów. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Sala BHP. Sala BHP. Nasza słynna, gdzie podpisano porozumienie gdańskie 31.08 w 80 roku. Tu przyjechali rowerzyści, a to jest typowy kiosk ruchu. No i ja chyba ten kiosk kiedyś kupiłem i postawiłem pod stocznią i oni go wzięli. Ja byłem wtedy szefem Polskiej Organizacji Bezrobotnych w 90. latach i taki kiosk kupiliśmy i tutaj sprzedawaliśmy różne rzeczy, żeby organizacja miała jakieś dochody. Mieliśmy działalność gospodarczą. Idziemy do sali BHP. Dobra, chodźmy. Muzeum Zakładowe, sala BHP. Idziemy. Muzeum nieczynne.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Ja tylko pokażę salę i wychodzę zaraz. Moment, panie komendancie. Cześć. Zaraz wyjdę.
I tak przyjdzie zaraz SOP, i tak wszystkich wyrzuci.
No ja wiem. Ja wiem. Wszystkich wyrzucą, no. To jest sala BHP. Tutaj mamy książki. Krajowy Zjazd Delegatów Solidarności, Pamięć i Sprawiedliwość.
Raz, raz, dwa, trzy, trzy, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, raz,
Próba mikrofonu, jak widać, trwa. Wnoszą tutaj rzeczy, krzesła ustawione. No tutaj będzie trochę widzów. Oczywiście nie wszyscy się zmieszczą do sali BHP. No, a ja tutaj onegdaj siedziałem po prawej stronie na tej sali BHP.
raz, dwa, trzy, trzy, dwa,
No i tutaj właśnie w 80 roku byłem członkiem Międzynarodowego Komitetu Strajkowego. Sławomir Ziembiński, redaktor Pomorskiej Telewizji Narodowej Gdańsk. Tak to wygląda. No mamy tutaj przygotowaną salę już na spotkanie z działaczami. Chociaż nie wszyscy tu wejdą, bo się kłócą ci działacze, jak widzieliśmy. Jedni są po stronie jednej, a drudzy po stronie drugiej. Jedna strona trzyma z Wałęsą, z Krzywonos, z Borusewiczem, druga <laughs> strona związkowa inaczej. Cześć. Siema. Tutaj mamy bufet. Bufety mamy. Czekaj, jeszcze tu wyjdzie. Zobaczymy. Tutaj jest wystawa. Tu mamy wystawa. Tu mamy sztandary Solidarności. No tak to wygląda. Tu jest ten okrągły stół, widać też na tym zdjęciu. O tak wygląda okrągły stół. No i twierdzą, że tam została dokonana zdrada interesów naszej Solidarności. Stocznia Gdańska, tu z bochenkami chleba idą, prawda? Tutaj ZOMO, ZOMO. No i radio. No i radio. Wiara, nadzieja, miłość. No tak to było. I tutaj mamy piękne obrazy. Proszę bardzo, galeria obrazów malowanych ręcznie, olejne. Tutaj mamy panią świętej pamięci Anię Walentynowicz, z którą się często spotykałem. Zresztą często chodziła na cmentarz tam na Srebrzysku, gdzie mieszkałem długi czas. No to jest jej popiersie. No mamy też pomnik Ani Walentynowicz, bo to od niej zaczął się strajk. Ją zwolnili suwnicową. Tutaj mamy bramę, znaczy z bramy Świętej Brygidy z kościoła. Te wszystkie ornamenty. Tam Smoleńsk jest. Też mamy tutaj specjalną tą pamiątkową tablicę poświęconą Smoleńskowi. No i ksiądz Popiełuszko. No tak to było. Ta nasza polska historia, no takie koleje losu miała. Wiemy. Tu mamy statek ładny, biało-czerwony.
To się Dar Młodzieży nazywa. Ten, co robił rejs dookoła świata w zeszłym roku. Też to filmowałem. Dar Młodzieży, model piękny mamy. A tutaj i różne informacje BHP i tak dalej. Kiedyś tak wisiały na halach produkcyjnych. Dobra, idziemy dalej. Tu książki można sobie wziąć, kupić czy pożyczyć, nie wiem. Albo dostać za parę złotych. Idziemy dalej. Nieznane rozmowy Józefa Piłsudskiego. Trzymaj tą kamerę. Przepraszam. Te książki są do sprzedaży.
Różnie, zależy od książki.
Aha, rozumiem. Aha. Dobra, książki są na sprzedaż. Jak się dowiedziałem, więc można sobie kupić. Będzie też to książki różnego rodzaju z Kościuszko, Hetman Chrystusa. O, tutaj Jolanty Sosnowskiej mamy też i Solidarność, Instytut Pamięci Narodowej. To też do sprzedania IPN?
Tak, tutaj polecaną lekturą jest Zarys historii Stoczni Gdańskiej Jarosława Żurawińskiego.
Aha. Ile to kosztuje?
To jest za 19 zł książeczka i tutaj jest bardzo przystępnym językiem, w skrócie napisana cała historia po prostu tego miejsca.
19 zł. Tu to się działo.
Tak.
O Stoczni Cesarskiej jeszcze. Rozumiem. Idziemy dalej. Tutaj mamy gablotkę. Tutaj różne zobaczyć można. Pokaż tą gablotkę, co w gablotce jest. Takie gadżety, takie, które można też sobie nabyć. Smycze, nie smycze, kubki. Idziemy dalej. No, idziemy dalej. I to ofiarodawcy, sponsorzy, którzy robili remont. 2006-2010. Krajowa Komisja Solidarność, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, Stocznia Gdańska, Fundacja PGNiG. Dobra, idziemy. Wychodzimy. No, cóż ja mogę powiedzieć. No, ja tu byłem członkiem Komitetu Strajkowego w 80 roku. Postaw. I tutaj, proszę Państwa, tu w 80 roku myśmy wspólnie wszyscy działali, a dzisiaj ta Solidarność dzisiaj jest podzielona. Jak widać, Solidarność jest podzielona. Jedni stoją z jednej strony bramy, druga z drugiej strony bramy i tak to wygląda dzisiaj. Niestety, niestety, jak to mówią, rewolucja zjada własne dzieci. Tak jak rewolucja francuska też dochodziło do gilotynowania tych, co wygrali rewolucję. Dziękuję. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński, onegdaj w 80 roku członek Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego i przywódca strajku w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym Meprozet w Gdańsku. Dziękuję bardzo.